Szybciej, szybciej, ruszać się! Otwórzcie ten cholerny właz!
Udało się. Udało. Widzisz, Wyatt? Mówiłem, że się uda.
Are continuing their advance towards the Japanese homeland. President Roosevelt
Offizier sagte gestern in einem Interview, dass sich der russisch-amerikanische Krieg höchstwahrscheinlich...
Manifestation à Paris contre la guerre tourne mal. Cinq personnes ont été tuées.
Российский премьер сообщил, что установление тесного сотрудничества со странами Латинской Америки...
Las tropas rusas continúan expandiéndose a través de Latinoamérica.
Nuclear threat centered on...
Diplomatici russi e americani si sono recati oggi a Bruxelles per
Russia has expressed concern about the system, claiming that such a weapon could be used for offensive reasons.
Oto więc byliśmy. Parszywa kompania. Znaleźliśmy się w rosyjskiej strefie, żeby pomóc amerykańskiej operacji wywiadowczej. Prosta misja wsparcia, tak nam powiedzieli. Ale w życiu nic nie jest proste. Prawda?
Haggard, nie mogę uwierzyć, że prowadzisz nas przez kolejne pole minowe.
Ależ z was tępaki. Hej, formują się tam na dole. Marlowe, ile mamy czasu?
Pięć do przekazania.
Nie ma sprawy. Będziemy tam za trzy.
Na G P S-ie ani śladu naszego klienta. Czy on na pewno tam jest, sierżancie?
Ta, o ile dowództwo nie wcisnęło nam jakichś starych danych.
Na ile to możliwe?
Nieważne. Już prawie jesteśmy. Szykować się. Ja pierdolę. To była jakaś kurwa magia. Uratowałeś mi dupę.
Nie zginiesz podczas mojej ostatniej misji. Marlowe, idziesz na szpicy. Nasz klient będzie tam sam, jak się nie pospieszymy. Jazda.
Wcześniej czy później będziemy musieli się zmierzyć z nimi.
Wcześniej. No to wcześniej. Teraz. Chwila, chwila. Patrol. Na mój znak. Walimy na jeden.
Да, паршиво выглядит.
Trzy, dwa, jeden.
Может, кто-нибудь осмотрел его, что ли?
Cele wyeliminowane.
Nasz klient powinien spotkać teraz kontakt. Zająć pozycję. O cholera, to nasz agent.
Na celowniku?
Archanioł, tu Bravo dwa, mam na celowniku pojazd z potencjalnym celem o dużym znaczeniu.
Przyjąłem, Bravo dwa.
Nie, nie, o cholera.
Ty pieprzony.
Archanioł, proszę o pozwolenie na eliminację celu.
Sierżancie?
Archanioł, cel jest w ruchu.
Dowódca Bravo dwa, wstrzymać ogień, wstrzymać ogień.
Miałem go! Czemu puściliśmy skurwiela wolno?
Nikogo nie zdejmiesz, póki ja ci nie pozwolę. Trochę kurwa przyhamuj. Twój czas jeszcze nadejdzie.
Archanioł, cel zniknął. Pojazd nadal w zasięgu wzroku.
Bravo dwa, miasteczko jest nieprzyjazne. Zabezpieczcie pojazd.
Tak jest, przyjąłem, Archanioł. Bez odbioru. Słyszeliście.
Dobra, sami to kurwa odkręcimy.
Nie musielibyśmy, gdybyśmy go wtedy rozwalili.
Ruszać się.